O Boże, no jestem skończona.
No masz dosyć, rozumiesz?
W dniu zaginięcia pani Koszyk podjęła dziesięć tysięcy złotych. No to trochę zmienia postać rzeczy.
Poproszę setkę wiśniówki.
Barwy Szczęścia, nowe odcinki od poniedziałku do czwartku o dwudziestej piątej.
Pani powinna być z mężczyzną, który się panią zaopiekuje.
Musisz zacząć budować swoje życie na nowo.
Tylko jaki to ma sens bez kogoś, kogo się kocha?
Chcę być z tobą, rozumiesz? Z wami.
Jak długo będziesz chciał tym razem?
M jak Miłość, premierowe odcinki w poniedziałek i wtorek o dwudziestej czterdzieści pięć.
Aniu!
W dwójce.
Po co tu przyszłaś? Rozumiesz? Mamo! Nic nie mów!
Nie możesz mi niczego zabronić.
O?
Ani ty, ani nikt inny.
Witek, spójrz na mnie.
Musimy przełożyć operację.
Chcesz mi pomóc? To zniknij dzisiaj z mojego życia.
Potrzebujesz pomocy.
Zejdź mi z drogi, powiedziałem!
W najbliższym programie Tomasz Lis na żywo o Smoleńsku. Moimi gośćmi będą eksperci i krewni ofiar katastrofy. Potem aktor Marek Bukowski. Sąd uniewinnił go od zarzutu posiadania narkotyków. Aktor padł zapewne ofiarą prowokacji, po czym przez pół roku przeżywał piekło. Tomasz Lis na żywo, poniedziałek, dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Do zobaczenia.
Dzisiejsza rzeczywistość ukazuje, jak nieefektywna i wyniszczająca stała się globalna gospodarka. Musimy na nowo przemyśleć sposób, w jaki żyjemy i działamy na Ziemi.
Spójrz na zjawiska współczesnego świata z globalnej perspektywy. Dokument Zrozumieć Ziemię. Premiera w poniedziałek o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt pięć.
Aby przeżyć, w dwa tysiące trzydziestym roku potrzebować będziemy dwóch planet.